Podsumowując, y, po, popiera pan jakby y, coraz to nowsze zdobywanie wiedzy, ale także technikę i program mm, Mega, mega, mega misja y, jakby pan też popiera. Czy
Tak, jak najbardziej, oczywiście. Znaczy, nieporozumienie polega na tym, że nowe technologie nie są po to, żeby zastąpić coś. To znaczy tablet nie jest po to, żeby zastąpić książkę. Książka jest ważna i piękne książki, które my kupujemy na Allegro, po prostu są magiczne. Takie dziewiętnastowieczne wydania francuskich encyklopedii z pięknymi kolorowymi tablicami. Moja córka uczy się francuskiego i, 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 i bardzo ją to wciąga. Natomiast tablet jest po to, żeby pojawi, pojawiło się coś w miejscu, gdzie wcześniej niczego nie było. I y, trzeba na to znaleźć czas, miejsce, odpowiednią atmosferę. Y, Program MegaMisja bardzo mi się podoba i jestem jak najbardziej za. Na świecie toczy się dyskusja bardzo burzliwa na temat tego, jak należy korzystać z nowych technologii w edukacji, tylko że ta dyskusja toczy się w języku angielskim i to bardzo nam przeszkadza, ponieważ znajomość angielskiego w Polsce nie jest wystarczająco dobra i tak naprawdę poza nielicznymi wyjątkami te sprawy do nas nie docierają. Ja myślę, że o tych sprawach powinniśmy tu u nas jak najwięcej mówić, no po to, żeby zasypać trochę ten rów, który zaczyna powstawać pomiędzy planetą, tym, co się dzieje na, planetę, na planecie Ziemia, a tym, co się dzieje u nas w Polsce. Im więcej takich spotkań, im więcej takich rozmów, im więcej ludzi zaangażowanych, im więcej ludzi wierzących w to, że powinni spróbować sami, tym myślę dla nas wszystkich lepiej, dlatego że od tych nowoczesnych technologii tak naprawdę ucieczki nie będzie.
jaką, jaką gałęzią y, fizyki interesuje się pan najbardziej?
W tym momencie pracuję w fizyce ciała stałego, czyli to jest taka nauka, która zajmuje się no, badaniem, jak prąd przepływa w różnych kryształach. Tak jak jest to bardzo ważne w przypadku elektroniki, zastosowań elektronicznych i tak jak budujemy tranzystory, komputery, te wszystkie urządzenia.
Kiedy pan się zaczął interesować fizyką?
Fizyką zacząłem się interesować w liceum. Znaczy zawsze byłem zainteresowany tym, jak działa otaczający nas świat i zadawałem różne niewygodne pytania rodzicom, na które no, próbowali, starali się znaleźć odpowiedzi, wyjaśnić mi na przykład, dlaczego niebo jest niebieskie. To się okazuje być bardzo proste pytanie, żeby zadać, ale trudno, dużo trudniej na nie odpowiedzieć. Na początku w gimnazjum no, zajmowałem się głównie informatyką, ale jednak gdy poszedłem do liceum, no, właśnie no, mój nauczyciel fizyki zaraził mnie tą pasją.